A w tym odcinku zacznę zwiedzać Kraków. Pójdę najpierw na Stary Kleparz, który kiedyś był rynkiem osobnego miasta. Pokażę również plac Jana Matejki. Opowiem historię Barbakanu, średniowiecznych murów miejskich oraz Bramy Floriańskiej. Zapraszam do oglądania.
I witam w Krakowie. Urlop mode on, zaczynamy zwiedzać Kraków. Od strony najpierw północnej będę kierował się w stronę południowej, czyli zacznę od Kleparza, później przez Bramę Floriańską na rynek i z rynku w stronę Wawelu. Taki jest plan na początek. Wysiadłem na przystanku Stary Kleparz i od razu wita mnie taka piękna kamienica. Zobaczcie te zdobienia. I teraz będę się kierował w stronę rynku, bo kiedyś Kleparz to było osobne miasto. Zostało pod koniec XVIII wieku dołączone do Krakowa. I pójdę teraz na rynek, gdzie jest taka zadaszona hala targowa. Wcześniej był to rynek miasta Kleparz. Dziś można tam po prostu zrobić zakupy. Także zbliżam się już na rynek kleparski, zwany Starym Kleparzem. Plac targowy obecnie z zadaszeniami. Jeszcze w rogu jest taki ciekawy budynek kościoła świętego Wincentego. A tutaj sobie możemy wejść na chwilę, zobaczyć, jak wygląda ten rynek. Także po prostu hala targowa, w której można kupić wszystko i owoce, warzywa. Także takie coś jak hala targowa we Wrocławiu. Tak mi się tu skojarzyło z tym, że tutaj jest to bardziej, to nie jest jakby obiekt cały, tylko takie zadaszenia. Dziś generalnie jest 26 kwietnia, więc dzień, w którym maturzyści kończą szkołę i właśnie miałem liceum i byli uczniowie z świadectwami. Tutaj też na tym rynku jeszcze znajduje się żywe Muzeum Obwarzanka. Właśnie tutaj, ale tym razem odpuszczę sobie tutaj też wizytę. A tutaj mamy jeszcze rzut na Stary Kleparz. A obwarzanek to jest w sumie taki symbol Krakowa, bo jest to, tak jak w Poznaniu mamy swój rogal świętomarciński, tak w Krakowie jest obwarzanek i to jest powiedzmy taka ala taki bajgiel, który przed pieczeniem poddawany jest procesowi obwarzania. I właściwie zaraz obok rynku kleparskiego mamy plac Jana Matejki, na którym stoi pomnik bitwy pod Grunwaldem. I to jest właśnie on.
Pomnik ma 13 metrów wysokości i przedstawia na samej górze Władysława Jagiełło. W jednej ręce trzyma miecz, a w drugiej uzdę. Tak to wygląda. To też robi wrażenie. To tak wygląda jeszcze rzut na plac Matejki. I tu jeszcze mamy pomnik Nieznanego Żołnierza tuż obok. Także będąc na placu Matejki, za mną mamy pomnik bitwy pod Grunwaldem. Natomiast będę kierował się teraz w stronę południową, w stronę Wawelu. I przede mną mamy budynek, który nazywa się Barbakan, a za nim jest jeszcze Brama Floriańska. Także od razu z tego placu mamy widok na Barbakan.
Barbakan to potężna gotycka budowla o niezwykle oryginalnej konstrukcji, jeden z najwspanialszych obiektów średniowiecznej architektury militarnej w Europie. Nigdy nie został zdobyty szturmem, a do legendy przeszło odparcie przez jednego z obrońców ataku wojsk nieprzyjaciela jednym strzałem. Dokonał tego Marcin Oracewicz, mieszczanin krakowski, bohater obrony Krakowa przed Rosjanami w czasie Konfederacji Barskiej w czerwcu 1768 roku. Ponoć z fuzji nabitej guzem od żupana śmiertelnie trafił carskiego generała Panina. Barbakan stanowi wycinek koła o średnicy wewnętrznej 24 metrów, a grubość murów sięga powyżej 3 metrów. Jest to budowla z 7 wieżyczkami okrągłymi i sześciobocznymi ułożonymi naprzemiennie względem siebie. W XVI wieku mieściły się w Barbakanie stajnie miejskie. Wraz ze zmianami w sztuce oblężniczej stracił swoje dawne znaczenie, a na początku XIX wieku groziła mu nawet rozbiórka. Szczęśliwie uniknął losu, który spotkał większość fortyfikacji Krakowa i wyburzona została tylko szyja łącząca go z Bramą Floriańską.
W 1816 roku senator Feliks Radwański w swoim wotum oddzielnym w obronie Barbakanu i Bramy Floriańskiej przed wyburzeniem użył m.in. argumentacji, iż do pozbawionego tych fortyfikacji centrum miasta wtargną silne wiatry północne i północno-zachodnie, narażając mieszkańców na częste fluksje, reumatyzmy, a może i paraliże. Tymczasem dekret cesarski wydany w Wiedniu jeszcze w 1806 roku zalecał zburzenie warowni właśnie ze względów sanitarnych i zdrowotnych. Ostatecznie zwyciężyły argumenty Radwańskiego i Barbakan wraz z Bramą Floriańską przetrwał do dziś. Właściwie nie planowałem wejścia tutaj do tego Barbakanu, ale jak już mówię jestem, to nie byłem tutaj nigdy, więc wejdę, zobaczę, jak to wygląda w środku. Bilet do Barbakanu 18 zł, normalny. I jeszcze uprawnia też do wejścia do murów miejskich, więc też do tego fragmentu murów miejskich, które ocalały. Więc mamy taki obiekt. Tutaj rzut jeszcze na plac Jana Matejki, pomnik bitwy pod Grunwaldem. Obok mamy krakowskie planty. I tutaj właściwie jeszcze jest taki otwór, gdzie można było strzelać do wrogów, którzy znajdowali się tu pod fosą. Bo wszędzie są takie otwory. Także ja tutaj nie byłem, pierwszy raz jestem i robi wrażenie. Warto tutaj przyjść na pewno. Chociaż raz to zobaczyć. Bo to jest faktycznie warownia obronna z oknami. No, czuć tą historię tego miejsca. Zobaczcie ten widok w ogóle na ten plac. No coś pięknego. A tu jeszcze mamy, jak to wygląda w środku. Akurat trafiłem na wycieczki, więc jest trochę głośno. Przed chwilą nie było tutaj prawie nikogo. Tam jeszcze mamy napis Senat rządzący, coś tam. Nieważne. Także przejdziemy sobie to dookoła. To wszystko widać, że to autentyk, przecież te mury to ma tyle lat. Mury pamiętające średniowiecze. Wszędzie przy oknie jest kratka na dół, nie? Tego nie widać, bo HDR ucieka. Ale o. Właśnie kamera nie nagrywa w HDR-ze. Dlatego na przykład jak mamy o taką sytuację, gdzie ja widzę wszystko, no to tu niestety muszę przybliżyć. Widok z drugiej strony na planty.
A z tej strony jest widok na Bramę Floriańską i pozostałości murów miejskich. Także to jest ta strona południowa Barbakanu. Północna wychodziła na plac Matejki i na Kleparz. I zapewne tutaj było jakieś wejście, nie wiem, czy drabina, czy coś, bo teraz tutaj tego nie ma, ale są tam te okna. Barbakan. Tak jeszcze małe, wąskie zejście na dół. O, a tu mamy pokazany właśnie ten obiekt Barbakan. Wcześniej był połączony takim murem z Bramą Floriańską, no i mieliśmy dalej wszystkie właśnie mury miejskie. Tak to wyglądało. Dobrze, za mną Barbakan, właśnie z niego wychodzę. Na wprost mamy Bramę Floriańską. I właśnie ten element, po którym teraz chodzę, był kiedyś połączony po prostu takim korytarzem z Barbakanem. Mamy jeszcze rzut na Barbakan i teraz idę przez bramę na drugą stronę. I tutaj mamy ostatnie pozostałości murów miejskich.
Brama Floriańska to średniowieczna brama miejska z basztą, symbol Krakowa. Ale zwano ją również Bramą Chwały, ponieważ to tutaj rozpoczynał się główny trakt królewski wiodący na Wawel. To właśnie przez nią do miasta wkraczali królowie po zwycięskich bitwach, dyplomaci i znamienici goście odwiedzający Kraków. Stanowi pozostałość po dawnych murach miejskich, jest jedną z 8 krakowskich bram obronnych. Liczy 34,5 metra wysokości. Od strony miasta widnieje płaskorzeźba z XVIII wieku wyobrażająca świętego Floriana, natomiast wewnątrz bramy znajduje się klasycystyczny ołtarz z początku XIX wieku z późnobarokową kopią cudownego obrazu Matki Boskiej Piaskowej.
O historii zachowania bramy przed wyburzeniem wspominałem już wcześniej przy okazji Barbakanu. Lecz w roku 1882 ocalono bramę przed wyburzeniem po raz drugi. Uczynił to książę Władysław Czartoryski. Postanowił utworzyć w baszcie nad bramą rodową kaplicę Czartoryskich. Rada Miasta wyraziła zgodę pod warunkiem, że brama i baszta będą miały wygląd taki jak w połowie XVIII wieku. W 1889 roku ukończono kaplicę. Jeszcze taka mała ciekawostka, przez tę bramę przejeżdżał kiedyś tramwaj elektryczny. Tak naprawdę do połowy lat 50. XX wieku on tutaj funkcjonował.
Taki ciekawy przypadek, że akurat jak ja kupowałem bilet w tym automacie do Barbakanu i murów miejskich, to mi tego biletu nie wydrukowało, ale kasę pobrało. Wszedłem sobie tam, więc muszę teraz się powołać na płatność 18 zł przed chwilą z banku i wejść jakoś. Także tu mamy po lewej stronie już koniec, mamy trasę obronności, mury obronne, druga część tego, na co kupiłem bilet przed chwilą. Tutaj kończą się już mury, one wcześniej szły właśnie tak jak idą teraz planty. Wchodzę na mury miejskie 10 razy w Krakowie i nigdy tu nie byłem, ale zobaczcie w ogóle jak tutaj jest nisko, tu wręcz trzeba się mocno schylić, żeby tu wejść. Ale tak. O właśnie, tu mamy pokazany plan, jak wyglądały mury obronne za czasów świetności. Czyli mieliśmy tutaj fosę dookoła wodę. Mieliśmy właśnie ten korytarz, tu wszędzie była woda. Korytarz, który został zburzony również. Ten korytarz prowadził nas do bramy floriańskiej, a wokół murów mieliśmy fosę i wodę. Idę najpierw na tym pierwszym piętrze, a za chwilę wejdę na górę. Więc mamy taki unikatowy styl. I nadal mamy takie wieżyczki strzelnicze. O, jestem teraz nad bramą floriańską.
I tam mamy od razu drogę prosto na rynek, a przed nami też jest kościół mariacki, tylko akurat teraz szkoda, bo jest cała wieża jest niestety w rusztowaniu i na tą wieżę nie wejdę, bo jest w renowacji. Natomiast to miejsce, w którym teraz się znajdujemy, czyli mamy Barbakan, mamy Kleparz i mamy właśnie drogę prosto na rynek przez ulicę Floriańską. Jest to część drogi królewskiej, gdzie właśnie reprezentatywnie do miasta wjeżdżali królowie, ponieważ tam na wprost cały czas mamy Wawel, czyli jeden z najważniejszych ośrodków królów Polski. Więc tak to właśnie wyglądało i ta ulica była najbardziej reprezentatywna, wiodła przez właśnie rynek, dalej wprost na Wawel. W samej bramie floriańskiej również jeszcze kaplica jest. I idę teraz dalej. Tutaj jeszcze taki szybki rzut właśnie. Tutaj były mury obronne, kończyły się na Wawelu. O właśnie tędy szły, a obecnie w tym miejscu mamy planty. Tutaj był Kazimierz, kiedyś osobne miasto. Tak samo jak właśnie Kleparz, na którym przed chwilą właśnie byłem. Były osobne miasta, tak? One się później połączyły z Krakowem. Dobrze, wchodzimy dalej. No, w zasadzie byłoby to na tyle. Jest to taka komnata. Ale tutaj wejdziemy przy oknie. Zobaczyć można z perspektywy, jak to wygląda.
Także no nie ma tu nic ciekawego, za bardzo widoków też nie, więc schodzę w dół. Po lewej stronie przy wyjściu z murów miejskich mamy jeszcze Teatr Juliusza Słowackiego i też całkiem okazały budynek. Całkiem ładnie kolorystycznie pasujące auto. Ale dobra, mamy tutaj Kraków w narodowej sztuce. Taki napis. I kogo tu mamy? Aleksander Fredro. Niedawno go widziałem we Wrocławiu.